W wielkanocny poranek Peppę coś uwierało w nogę. Ojejku, co to? Co tak niewygodnie? Co to mi tak przeszkadza? Nie mogę spać. Myślałam, że to ty, Teddy. Co to? Jajo wielkanocne. No tak. Przecież dziś szukamy jajek wielkanocnych. Mam pierwsze jajo. Uuu. George, George, pobudka. Challenge, kto zbierze więcej jajek wielkanocnych. Ja już jedno mam. George, pobudka. Wow. Kolejne jajka. George. Dobra, niech sobie śpi. Ja zbiorę więcej jajek. Gdzie tu jeszcze są w moim pokoju? O, jest jajeczko. A mam już dwa.
Co, zbieranie jajek wielkanocnych? Jedno już mam. W tym roku muszę mieć więcej od ciebie, Peppo, Peppo.
Na pewno nie, George. Ja mam już multum.
To nie fair. Pierwsza zaczęłaś.
Tu jest trzecie, a tu czwarte. Mam już cztery, George.
A ja już mam trzy. Drugi, trzeci. Zaraz cię przegonię, Peppo, Peppo. Gdzie tu jeszcze mogą być? O, tam. Różowe jajo.
Rozejrzyjmy się, czy jeszcze gdzieś coś jest. Tam nie, pod łóżkiem nie. No nie ma. O, pod biurkiem mam aż cztery.
To moje, Peppo, Peppo. Ja tam położyłem. Tylko jeszcze szukałem sobie na łóżku. Nie wolno dotykać moich jaj z mojego pokoju.
Dobra, George, idę na dół. Śpiochy jeszcze śpią, a ja proszę jedno jajo. O, tam u góry na szafie drugie. Erin, oddawaj jajo. Trzy jajka w sypialni rodziców, niezły wynik. I jak ja sięgnę to u góry? A wiem, otworzę sobie szufladę. Zrobię sobie z tych szufladek schodki i jajo będzie moje. Wow, jeszcze jedno. Już prawie to mam.
Peppo, ile masz jajek?
Cicho, George, nie widzisz, że cała rodzinka jeszcze śpi?
No nie, cała rodzinka nie śpi, bo my nie śpimy przecież.
No tak, ale reszta naszej rodzinki śpi. Ja znalazłam 3, tu już więcej nie ma.
Ej, tam Peppo jeszcze jest za łóżkiem Elin jajko jedno.
A no tak, moje, moje.
To ja idę na dół szukać.
Ile masz już, George?
Ja mam 4.
4? Co tak mało? Ja mam na górze 5 i tu 4. To jest raz, dwa, 9.
Ojejkuś, ale masz dużo. To ja idę też szukać szybko. Muszę mieć 9.
No właśnie, jeszcze jedno z tyłu.
Ale Peppa ma już dużo. Gdzie tu szukać? O, tu się jedno jajo ukryło. To już mam 5. Super. No to zabieram i idę od razu na dół. Może będzie coś w łazience. Znowu Peppa w tym roku wygra. Ona ma 9, a ja mam tak mało. O, coś tu się w pralce schowało. Różowe jajo. Będę miał już chyba 6. Coraz więcej, może przegonię Peppę.
No, no, no. George w łazience szuka, to ja biegnę do salonu. No i gdzie one są? O! 10, 11. <laughs> Znowu w tym roku wygra świnka Peppa. O, nawet w koszyczku wielkanocnym. 10, 11, 12. O, w garku jest 13. W szufladzie 14, 14 jajek.
O,
I różowe na górze 15. Jak ja to zdejmę? George i tak na pewno tam nie sięgnie. 15. A tu? Ale w tym roku łatwizna śmizna. Na komodzie 16. Pewno pod poduszką też coś tu jest. No oczywiście 17. 18. I w zabawkach Erin 19. 19. Gdzie jest jeszcze? O, pod stolikiem 20. 20 jajek wielkanocnych. Zwycięzcą będzie Peppa.
Gdzie jeszcze? O, może pod tamtą poduszką? Za szafeczką. Ile to już było? Chyba 20, czyli 21. Hop. I aż dwie. 21, 22 i 23. Wow, 23.
Tu w kibelku nic nie ma. O, o. Pepo, Pepo, mam milion. Pepo, Pepo, znalazłem milion.
Milion? George, ty nawet nie umiesz do miliona liczyć. Zobacz, ile ja mam.
No, dużo.
I tam u góry, w kredensie to różowe. Tylko nie mogłam dosięgnąć.
A ja mam milion, Pepo, Pepo.
Milion? A ile to jest milion, George?
No całą wannę.
Całą wannę? Żarcik.
Wyglałem, wyglałem.
Nie wierzę.
No zobacz, Pepo, Pepo.
To jest naprawdę jakiś żart.
No i proszę, zdziwiona.
O nie. To nie fair.
Dlaczego nie fair? Wszystko fair, znalazłem uczciwie.
Ale nie fair, że tatuś świnka wrzucił tyle jajek do wanny.
Przecież ty też mogłaś to znaleźć, Pepo.
Ojejkuś.
No i teraz musisz przyznać, że George wygrał.
No nie wiem jeszcze. Trzeba to dokładnie policzyć.
Ja myślę, że nie trzeba liczyć. George ma 1 502 900.
Nie, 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 może masz z 30, a ja miałam 20 parę. Jeszcze poszukam i będzie remis.
To ja idę obudzić tatusia świnkę, żeby mi policzył.
No na pewno będzie zadowolony, że mu nie dałaś pospać. No niestety, muszę tak po cichutku przyznać, że pierwszy raz w historii George znalazł więcej jajek niż ja. No i nie jestem z tego zadowolona. Ale za to jutro wygram z nim bitwę wodną Śmigus Dingus. Będzie calusieńki mokry. <laughs> Teraz już się z wami żegnam. Idę sobie przygotować wielką psikawkę. <laughs> Pa, para, pa, pa. Do zobaczyska.